Witam serdecznie. Pokażę Wam dzisiaj klocki magnetyczne Kliky. Mało jest takich zabawek, które nadają się dla dzieci już od pierwszego roku życia i mają coś z magii, bo klocki magnetyczne są po prostu magiczne. Wyglądają w ten sposób. Są barwne, duże, mają i cyferki, i obrazki ze zwierzakami. A można z nich budować duże wieże, można z nich budować najróżniejsze domki i różne kształty, ale teraz troszkę o kształcie klocka. Pierwszy podstawowy to jest po prostu taki kwadrat, który ma właśnie tutaj albo obrazek zwierzaka, albo cyferkę, a dodatkowo zobaczcie, tą cyferkę można wyjąć i z powrotem wsadzić. Tu jest element magnetyczny, tu są magnesy i te dwa elementy się łączą. Możemy klocki połączyć w dowolny, wybrany sposób. Możemy zbudować dach, proszę bardzo. Możemy je rozłączać, budować z nich książeczki, co Wam przyjdzie do głowy. A najważniejsze jest to, że robi się to bardzo łatwo i dziecko będzie miało takie ogromne poczucie satysfakcji, że no to ono samo wymyśliło ten najdziwniejszy kształt, a budowla, zobaczcie, taki maluch, który buduje wieżę, która stoi, to jest naprawdę duży sukces. Nie osiągniemy tego w przypadku drewnianych klocków, no bo te wieże będą dosyć mobilne i będą się przewracać, a tu mamy stałą konstrukcję i nic się z nią nie dzieje, można ją obejrzeć z każdej strony. A przy okazji możemy porozmawiać troszkę o zwierzaczkach. Możemy porozmawiać troszkę o cyferkach, o tym, gdzie, nie wiem, jakie zwierzęta lubimy, co robią, co jedzą, czym się zajmują. Możemy też porozmawiać o warzywach, bo tak wygląda zapakowany zestaw klocków, który będzie świetną zabawką przedszkolną, ale też bardzo eleganckim prezentem, no bo zobaczcie, to jest naprawdę kawał pudła. Tu są pomysły, w jaki sposób można te klocki kształtować w dowolny sposób. Zestawy są też w takich mniejszych, uzupełniających elementach. Tu mamy zwierzęta z farmy, tu mamy zwierzęta morskie, tu mamy troszkę egzotyki, takie czteropaki, tak? Cztery klocki razem z magnesami. Ale jest też coś, co ja lubię najbardziej, czyli takie mechanizmy koła zębate. Otworzę Wam ten zestaw, pokażę Wam, jak wygląda. O, to jest kilka takich niezależnych kół. O, proszę, proszę, muszę go otworzyć.
A tu chyba jakiś kotek. No zaraz zobaczymy, jak on to. Co tam się dzieje? Trochę klocków. Najciekawsze jest to, że te wszystkie zestawy się łączą ze sobą, że możemy budować i rozwijać te zestawy w najróżniejszy sposób. A tu mamy naszą koło obrotowe. No dobrze. Czyli mamy zestaw podstawowych klocków, ale zobaczcie, takie same otwory są też w tych innych zestawach, więc pełna kompatybilność. Możemy umieścić to tak, a na tym umieszczamy koło zębate, które będzie się kręcić w dowolny sposób. O, proszę bardzo, wypadło mi. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. O, mamy nasze koło zębate. Możemy też wziąć kolejne koło zębate, bo zobaczcie, klocki łączą się też ze sobą, tak? Mogą być łączone dzięki łącznikom, ale wcale nie muszą. No i co my tutaj połączymy? Jakieś większe koło zębate nam wejdzie? Muszę pokombinować. O! No i co? Czy to nie magia? Zobaczcie. No. No i możemy rozwijać te zestawy w najróżniejszy sposób. O, jeszcze raz, jeszcze raz. Czekajcie. Tam. Ps. No i mamy. Musimy to dobrze przymocować. Wiecie, to dla takiego malucha też jest takie zadanie, które musi się skupić i skoncentrować. Oczywiście jeszcze całość możemy połączyć w najróżniejszy sposób, dodać do tego, o, w ogóle są trójkątne zakończenia, proszę bardzo. I budować, i budować, i tworzyć, i kombinować, i najróżniejsze konstrukcje dzięki temu powstaną. A ja życzę świetnej zabawy, tą trwałą zabawką, kolorową i jakże rozwijającą wyobraźnię.